Filipkowską, która przedstawi najnowszą prognozę pogody. Jaki to będzie wtorek?
No ta prognoza, szczególnie dla osób, które mieszkają na południu, będzie przychylna do tego, żeby zasiąść przed telewizorem i oglądać. Zapraszamy na nasze serwisy, oczywiście do Polsat Sport również, bo będzie się działo na południu, napływają chmury frontu atmosferycznego, które przynoszą opady deszczu miejscami intensywne. W kolejnych dniach tych chmur w całym kraju będzie przybywać i oprócz deszczu będą występować też opady gradu i będą występować wyładowania atmosferyczne. Podczas tych zjawisk również mocniej powieje wiatr. Spore to załamanie pogody. No niestety przed zbliżającym się długim weekendem, więc jeżeli ktoś jeszcze jest w trakcie podejmowania decyzji, gdzie wybrać się na te wolne dni, góry, jeziora, a może morze, <laughs> no to morze jest tym najlepszym wyborem, bo tam ten front no, raczej nie dotrze. Raczej tutaj mamy w prognozach długoterminowych sporo słońca i tylko tam to słońce przez dłuższy czas będzie się utrzymywać. To jest ten wspomniany front, który już dziś pokaże swoje nie najlepsze oblicze. Do tej pory opady deszczu, burze, takie intensywne opady dominowały w południowej części Starego Kontynentu. Polskę omijały. My byliśmy w zasięgu układu wysokiego ciśnienia, który zapewnił nam suszę i sporo słońca. Nadal klin podwyższonego ciśnienia dziś będzie obejmować swoim działaniem północne regiony. Poza tym będzie się chmurzyć. Temperatura maksymalna dziś w Warszawie do 26 stopni. Więcej chmur niż ostatnio, ale opadów nie prognozujemy. Mińsk 20, Kijów 23, w Moskwie do 18, stolica Skandynawii 19, 26, 26 w Oslo, 26 również w Paryżu, Rzymie, Ateny 27, Lizbona z temperaturą maksymalną do 28 stopni. W naszym kraju już teraz bardzo przyjemne wskazania termometrów. Noce i poranki też są nie najgorsze, dużo cieplejsze niż ostatnio. Już nie mówimy o przymrozkach w całym kraju o godzinie 6 powyżej zera i to dość sporo, a w tej chwili zbliżamy się do wskazań termometrów z dwójką z przodu. 20 stopni już w tym momencie w Kielcach, w Łodzi, Szczecin z temperaturą do 19, nad morzem 16, 19, Suwałki 16, najchłodniej w Zakopanem, tam 13 stopni i tam już w tej chwili występują opady deszczu. Wrocław również z sporym zachmurzeniem i opadami. W trakcie dnia chmur na południu będzie przybywać, praktycznie wszędzie przydadzą się parasole. No i w centralnej Polsce powoli też zacznie się chmurzyć i w rejonie ziemi łódzkiej także może dziś pokropić deszcz.
Opady deszczu na północy tylko i wyłącznie w rejonie Szczecina, poza tym większe rozpogodzenia. No i Szczecin będzie tym miastem, gdzie będzie dziś najcieplej, nawet 27 stopni. Nad samym morzem 19-23, wiatr dziś słaby w całym kraju, nawet nad morzem mamy spokojny Bałtyk, czyli warunki do podejmowania aktywności na wodzie raczej nie najlepsze. Tutaj mówię o surferach, kajciarzach, windsurferach. No, dziś raczej niezbyt dobrze, ale może ktoś lubi popływać w Bałtyku. No to taka spokojna woda na pewno będzie sprzyjać. Warunki do spacerów w Tatrach też nie najlepsze. Dziś opady deszczu, no to jest taki czynnik bardzo zmienny, który powoduje, że te spacery mogą być jeszcze mocniej utrudnione, a do tego w wyższych partiach gór. Proszę pamiętać, w dalszym ciągu mamy śnieg, mamy sporo lodu, bardzo łatwo o poślizgnięcie. Może te spacery odłóżmy na okres, w którym te warunki będą dużo, dużo lepsze. Warunki do jazdy samochodem też nie najlepsze w południowych regionach, bo tu opady deszczu miejscami one mogą być dość intensywne, pokropić również może w rejonie Szczecina, to w drugiej części dnia. No i tam, gdzie opady, te największe zmiany pogodowe, biometr będzie niekorzystny. W pasie centralnym, w pasie przejściowym, obojętne warunki biometeo. Tam, gdzie sporo słońca, biometr będzie korzystny. Temperatura odczuwalna od 14 do 27 stopni. Zbliżona do tej, którą mamy na termometrach. Jakim powietrzem będziemy oddychać w całym kraju? Jest dobrze bądź bardzo dobrze. Dobra jakość powietrza w Bydgoszczy, Płocku, Lublinie, Wrocławiu, Lublinku. To są te miejsca, gdzie należy zwrócić na to szczególną uwagę. Miejmy nadzieję, że ta jakość powietrza będzie nam się zmieniać w trakcie dnia. Zawsze możemy to sprawdzić na bieżąco w aplikacji Pogoda Interia.
Karolina Filipkowska, dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Dzięki.
A ze mną jest już Karolina Filipkowska. Dzień dobry, Karolina.
Dzień dobry.
No dzisiaj pogoda nie będzie sprzyjała, żeby brać auto, tylko raczej, żeby spacerować.
Zależy gdzie. To naprawdę jeszcze pogodnie będzie na północy, w pasie centralnym zacznie się chmurzyć, ale też jeszcze bez opadów, ale już początek załamania na południu. Będzie padał deszcz, burze prognozowane są od jutra, no i jutro też te opady będą intensywne, ale to, co za moimi plecami, nie wskazuje na załamanie pogody. Nad morzem najdłużej utrzyma się piękna, słoneczna aura i tam raczej wszystko na to wskazuje według tych prognoz długoterminowych. Ten front atmosferyczny nie dotrze i nie spadnie ani jedna kropla deszczu, a ten deszcz jest nam niezwykle potrzebny. Borykamy się z problemem suszy. Ten problem występuje w całym kraju, no i powoli ta sytuacja będzie się zmieniać właśnie w południowych regionach, jutro także w centralnej Polsce.
Lokalnie te opady będą dość intensywne. No i tutaj pojawia się kolejny problem. Ziemia jest dość mocno wysuszona, do tego duży opad w krótkotrwałym czasie to oczywiście lokalne podtopienia, błyskawiczne powodzie. Należy zachować szczególną ostrożność. Od razu odwołuję do aplikacji Pogoda Interia. Tam na bieżąco można sprawdzać raport pogodowy, burzowy także. No i oczywiście zapraszam na nasze serwisy. Warszawa jutro z opadami deszczu, dziś jeszcze bez deszczu, ale nadal dość przyjemna, wysoka temperatura. Jutro do 25 stopni. Stolica Skandynawii od 18 do 25, Wyspy Brytyjskie 18-22, Paryż 27, Półwysep Iberyjski. No tutaj chłodniej, szczególnie w Madrycie 17 stopni. Tu będzie najchłodniej w całej Europie. Lizbona do 25. W naszym kraju w tej chwili przyjemna temperatura. No i jeszcze w większej części Polski dość spokojnie. Na północy rozpogodzenia wręcz do bezchmurnego nieba. 17 w Kołobrzegu, 24 Toruń, Bydgoszcz. Opady deszczu już w tej chwili w rejonie Zielonej Góry, Wrocławia. Tam 20-21 stopni. Zakopane również z opadami. No i tutaj temperatura maksymalna do 14. Wiatr w całym kraju dziś przeważnie słaby, chwilami tylko umiarkowany. Umiarkowane zachmurzenie i miejscami duże w trakcie dnia w południowej części naszego kraju. No i tutaj mogą występować lokalne opady deszczu. Temperatura maksymalna na południu to 23-24 stopnie. Cieplej, najcieplej w rejonie Szczecina, tam do 27 stopni. Poza tym nad morzem troszeczkę chłodniej, 18, to Kołobrzeg, 23 w rejonie Zatoki Gdańskiej. No i na północy przez cały dzień będzie dominować słoneczna aura. Noc nadal z podobnym podziałem Polski na południowe regiony, gdzie będzie pochmurno, deszczowo, lokalnie. Mogą także wystąpić mgły, także ostrzeżenie dla kierowców, bo tutaj nie tylko opady będą przeszkadzać podczas podróżowania, ale widoczność będzie jeszcze dość mocno ograniczona przez mgły, a pogodniej będzie na północy. No i temperatura w nocy już też dość przyjemna. Zapominamy o przymrozkach, które dominowały podczas tych ostatnich poranków i nocy.
Czyli ten długi weekend niestety pod znakiem deszczu, chmur.
Jeżeli ktoś się jeszcze zastanawia, czy jeziora, góry, czy morze, to może nad morze.
To może nad morze. W takim razie zapraszamy z Karoliną nad morze. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dzięki.